Dzień dobry wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne skorpiony w czytaniu na maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co możecie czekać w tym miesiącu w poszczególnych sferach życia. I są to praca, single, relacje i bliscy. Na koniec wyciągnę kartę rady. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam czytanie miesięczne na przeszłość, teraźniejszość, przyszłość oraz te typu wybierz talię dla singli na brak kontaktu oraz ty i twoja osoba, co każde myśli, czuje, zamierza. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam, one wszystkie są dla Was. Teraz już, moi kochani, przechodzę do oczyszczania, tasowania i wykładania kart i całość czytania będzie podzielona na cztery części. Na początku czytanie na pracę i finanse, później czytanie dla singli, następnie na relacje, związki i na koniec bliscy, czyli rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Podsumujemy sobie to wszystko kartą radą na, dla Was, drogie skorpiony, na miesiąc maj. I teraz już przechodzimy do wykładania kart. Aż nam się tutaj piątka buław wyrwała. Piątka buław, piątka pentakli, szóstka kielichów. W tle arcykapłan. Jeśli chodzi o singli, as mieczy, królowa buław, król pentakli, rycerz mieczy. Hmm. No, powiem Wam, że ta energia jest ciekawa. Ta energia jest ciekawa. Yy, nie wiem, czy do końca randkowa. Mam pewne wątpliwości, zaraz Wam powiem dlaczego. Relacje, związki, tutaj karta sądu. Dziesiątki buław, trójki buław i trójki kielichów. Mhm, okej. Bliscy, czyli rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie.
A tutaj mamy pazia mieczy, asa pentakli, siódemki mieczy i gwiazda w tle. Dobra energia. Zaraz Wam powiem, co myślę tutaj na ten temat. I na koniec karta rada. Sama nam tutaj wypadła, tak jak lubię. Szóstka mieczy. No zacznijmy sobie od pracy finansów. <clears throat> W ogóle yy, powiem Wam, że chyba będziecie w tym miesiącu w bojowym nastroju, <laughs> bo tak tutaj ym, oprócz y, bliskich, to tutaj będziecie mieli chyba jakieś sprawy do wyjaśnienia. No i zacznijmy sobie od pracy finansów. Piątka buław, piątka pentakli, szóstka kielichów, karta arcykapłana. Powiem Wam tak, bojowy nastrój na pewno, jakieś konflikty w pracy możecie w tym <laughs> miesiącu mieć, bo, bo piątka buław to jest taka energia, jak mi ktoś naciśnie na odcisk, tak, to, to nie popuszczę. Mogą być jakieś sprawy, szczególnie w piątce pentakli, związane z tym, że no niestety, ale gdzieś możecie być nieuczciwie w pracy rozliczani, albo ktoś może być nieuczciwie rozliczany, czyli na przykład jeden pracownik ma jakąś inną stawkę, drugi ma inną stawkę. Jak to wyjdzie na jaw, no to wiadomo, e, może się zrobić nieprzyjemnie i mogą się w cudzysłowie zacząć wyjaśnienia tej sytuacji, no, które nie do końca muszą być wyjaśnieniami takimi, wiecie, na spokojnie. Tak, no bo jednak jak człowiek, jak jedna osoba się okazuje, że nie wiem, tam, mówię czysto hipotetycznie, zarabia za godzinę dwadzieścia pięć złotych, a druga zarabia dwadzieścia dwa, no to później jak się tak zbiera, okazuje ci się na przykład, okazuje się, że takie różnice są nie przez tygodnie, tylko przez miesiące, no to ktoś się może tutaj delikatnie zdenerwować, nie? Może być też to taka sytuacja, w której w piątce pentakli, ponieważ jest to też um, takie poczucie bardzo często, że um, na przykład do pewnych stanowisk nie mamy dostępu, ale to się bardzo mocno wiąże z różnymi koneksjami. Możecie mieć po prostu poczucie niesprawiedliwości związane na przykład z tym, że niektórzy są lepiej traktowani nie ze względu na pracę, ale ze względu na czyjeś sympatię albo ze względu na jakieś koneksje przyjacielskie, rodzinne, No generalnie takie niezdrowe tendencje związane z tym, że niewiele czy wynagrodzenie, czy traktowanie, czy możliwości awansu są związane z uczciwością, tak? Gdzieś jest to bardzo mocno połączone z takimi kryteriami bardzo subiektywnymi i nie do końca takimi uczciwymi, więc o to może tutaj być bardzo mocne tarcie. W szóstce kielichów możecie się zastanawiać właściwie dlaczego tutaj jesteście. Jak się tutaj na początku, na przykład w tym miejscu, gdzie jesteście, gdzieś jak się na początku pracowało, możecie się też zacząć zastanawiać, co właściwie planowaliście w życiu robić jakiś czas temu. Czy dana praca, którą jesteście, w której jesteście teraz, jest tą pracą, tak naprawdę, z której wy jesteście zadowoleni, którą chcieliście wykonywać. Bardzo prawdopodobne, że będziecie na przykład wracać myślami do tego, co chciałyście kiedyś robić, tak? Czyli jeżeli zmieniać, to na co? I myślę, że w szóstce kielichów będziecie troszeczkę podążać za takimi swoimi, niekoniecznie za chęciami takimi stricte związanymi z zarobkowaniem, a bardziej na zasadzie, co mi sprawiało kiedyś przyjemność. Może teraz by była możliwość, żeby to robić profesjonalnie, żeby z tego mieć pieniążki. To jest trochę takie, jeżeli na przykład lubicie, nie wiem, szydełkować, to będziecie się zastanawiać, czy na tym można zarabiać pieniądze, nie? I myślę, że zazwyczaj w życiu okazuje się, że, że można na wielu rzeczach zarabiać pieniądze, tylko trzeba mieć dobry plan, tak? Trzeba mieć też często jakieś zaplecze materialne, albo wsparcie, albo kogoś, kto wie, jak to rozkręcić. I w związku z tym, że w tle mamy tutaj arcykapłana, czyli to jest karta wzrostu, to jest karta budowania swojego spokoju, to jest karta bardzo często takiego rozwijania się jako człowiek, ale też w tym przypadku, że mamy tutaj jako to, o czym mówimy, to pracę finansów, czyli bardzo prawdopodobne, że wy będziecie tutaj planować jakiś wzrost związany właśnie ze sprawami zawodowo-materialnymi i na przykład będziecie myśleć o tym, żeby zacząć coś innego. Zacząć coś, co przede wszystkim w tym połączeniu kart będzie Was spełniało i co chciałyście robić kiedyś. Do czego macie dryg, tak? Jeżeli macie zdolności manualne, to może zaczniecie robić jakieś rękodzieła, tak? Nawet to szydełkowanie. Myślę, że można na tym zarobić. Albo y, może macie jakieś zdolności artystyczne, tak? I pomyślicie, kurczę, jakby sobie na początku zacząć dorabiać malując, a później zobaczyć, czy mogę to sprzedać. A jeżeli mogę to sprzedać, to zacząć na tym zarabiać pieniążki i gdzieś móc zrezygnować przynajmniej częściowo albo i całkowicie z z takiej normalnej pracy, nie? Więc są tu energie ogólnego wzrostu, tak? I wzrostu takiego w kierunku tego, co mnie interesuje. Więc, no ale tak jak mówię na początku tego czytania, może być to bardzo mocno związane z tym, że się wkurzycie na to, co się dzieje obecnie w waszym miejscu zamieszkania, że będziecie, przepraszam, w waszym miejscu pracy, że będziecie mieli takie poczucie, że sprawiedliwość, no na pewno nie tu, gdzie jestem, nie? Więc e, czasem warto się zastanowić, czy e, trzeba być w danym miejscu tylko ze względu na to, żeby w miarę czuć się bezpiecznie, czy czasem e, nie za wiele nas pewne rzeczy kosztują, e, jeśli chodzi o, o, o psychikę, tak? Dobra, przejdźmy sobie do singli. Dlaczego powiedziałem, że tutaj też będą pewne wyjaśnienia? Bo mamy tutaj e, asa mieczy, e, królową buław, króla pentakli i e, rycerza mieczy w tle. Pierwsza sytuacja, którą tutaj widzę, to może być osoba wracająca z przeszłości, bo mamy ciężką rozmowę w asie mieczy, połączoną bardzo prawdopodobne z odcięciem i w tle tego wszystkiego jest rycerz mieczy, czyli takie nieplanowane, bardzo mocne często wymiany zdań. Tak? Ktoś się pojawia, coś tutaj nam mówi, a my... No co ty sobie wyobrażasz? Co to ma w ogóle być za gadka? Wiecie, takie... <laughs> Nie zastanawiam się nad tym, co mówię, ale wyjaśnię to sobie w tym momencie z tą osobą, nie? Więc <laughs> tutaj dodatkowo jest królowa buław, bardzo dużo asertywności w tym. Królowa buław to jest taka kobieta, wiecie, pasuje mi? Okej. Nie pasuje mi? Zmy- jakby pokazanie gdzieś tutaj komuś miejsca w szeregu jest bardzo dużo takiej odwagi, bardzo dużo takiej pewności siebie, bardzo um, mocne stawianie granic. Um, Skorpiony są oczywiście znakiem wodnym, czyli bardziej takim, e, który jest związany z emocjami, tak, to jest energia wody, nie ognia. Ale jak są, jak się może inaczej, jak się na kimś tutaj przejadą, jak tutaj mają do kogoś już negatywny stosunek ze względu na poprzednie doświadczenia, no to mogą wejść w tą energię królowej, królowej buław, czyli takiej ognistej, czyli zmykaj stąd. Po co tutaj wróciłeś? No i bardzo prawdopodobne, że tutaj do czynienia macie z kimś z trygonu ziemi, czyli Byk, panna, koziorożec, ale niekoniecznie. Co tutaj możemy powiedzieć o tej osobie? O tym, o tym, że na przykład jest, jeżeli patrząc tylko na, na to, co tutaj widać w tym, w tej, w tym królu pentakli, osoba dobrze mm, sytuowana, tak, na pewno lepiej od Was. No i co ciekawe, często ta osoba może na przykład myśleć o innych na zasadzie um, warto by było jakby z tą do tej osoby startować, bo przez względu na to, że ja tutaj jestem dobrze sytuowany, więc no ciężko jakby ze mnie zrezygnować, nie? No nie do końca. Niektórym ludziom chyba się wydaje naprawdę, że, że jeżeli mają pieniądze, to mogą mieć, kupić wszystko, tak? W tym ludzi. No, takie mamy czasy, jakie mamy. Przez to, że niektórzy może się godzą na takie traktowanie, to ktoś może się konkretnie na tym nauczyć, że, że wszyscy tak mają. Hmm. Ciężko mi to nawet komentować. No ale przechodząc do, do tego, co tu widzę. No i taka osoba może gdzieś tutaj próbować do Was wrócić, gdzieś tutaj może próbować jakby sobie pewne rzeczy z Wami wyjaśniać, natomiast widać taką dużą Waszą asertywność i że będziecie chcieli na pewno bardzo szybko tej osobie przetłumaczyć, co Wy myślicie na ten temat, tak? Jak, jaki macie stosunek do tej osoby, więc jeżeli tutaj w tym miesiącu będzie chciał do Was wrócić albo były partner, albo w jakiś sposób się z Wami skontaktować, to myślę, że reakcja będzie bardzo mocna i natychmiastowa, gdzieś bez jakiegoś takiego owijania w bawełnę, po prostu wytłumaczenie tej osobie, co o tej osobie myślicie. No i generalnie, <laughs> jako że jest tutaj as mieczy, ponowne odcięcie od tej osoby. Więc to czytanie dla singli jest takie bardziej w tym przypadku chyba na troszeczkę jednak mocno związane z przeszłością i, i takimi wyjaśnieniami najpierw spraw z przeszłości. Może jakaś, może jeszcze coś tam Was z tą osobą delikatnie łączy, natomiast Wy wiecie, że to jest bez przyszłości. Może to są jakieś e, sprawy, które e, nad Wami jakoś tam ciążą i ta osoba będzie chciała e, jakieś tematy z Wami wyjaśnić, może takie Was łączące, natomiast Wy będziecie mieli takie podejście, no dobrze, jeżeli mamy wyjaśnić, to wyjaśnijmy i zakończmy to raz, a dobrze i definitywnie. Przejdźmy sobie do relacji związków, a tutaj mamy kartę sądu, dziesiątki buław, trójki buław i w tle mamy trójkę kielichów. Ojojojo.
Są tutaj jakieś rozstrzygnięcia na pewno, bo mamy kartę sądu. Z dziesiątką buław jest zmęczenie jakimś tematem. Może być sprawa na przykład taka, że ustalicie wcześniej z waszym partnerem jakiś podział obowiązków, tak? No i nie do końca to działa, bo wszystko jednak spada na waszą głowę. Więc wy, już czeku- czekając w trójce buław właściwie za długo, tak? Bo czasem macie wrażenie, że bez końca. Postanowicie poruszyć ten temat. Po prostu powiecie wprost, że e, bo o tym mówi karta sądu, czyli takie rozstrzygnięcie, doprowadzenie do e, takiego poruszenia tego tematu, tak? W związku z tym, że jesteście bardzo obo- obciążeni obowiązkami, może mm, oprócz tego, że no, macie te obowiązki domowe, to też pracujecie i, i czasem macie wrażenie, że to jest tak. Um, wy wracacie, jeszcze milion zadań. Wraca partner czy partnerka, no i skończy się tak, że siada sobie przed telewizorem i e, korzysta z waszej pracy, tak? Jeszcze jest na zasadzie czasem, no a mamy coś do zjedzenia, no przygotuj mi tutaj kanapeczki. No i w pewnym momencie wy chyba stwierdzicie, że no to jest o tę jedną kanapeczkę za dużo i możecie chcieć po prostu ten temat ostatecznie wyjaśnić, tak? Gdzieś tutaj może za długo czekałyście na to, że jednak partner e, zobaczy, ile wy robicie i postanowi wam tutaj pomóc. Trójka kielichów w tle. Myślę, że może wam się udać ten temat wyjaśnić, tak? I że pierwsze jakieś efekty pozytywne przyjdą i tutaj trójka kielichów będzie oznaczała po prostu świętowanie takie na zasadzie, powiecie jakiejś swojej przyjaciółce, że w pracy, no wreszcie się za tego Andrzeja wzięła mnie. Wreszcie tutaj Andrzej coś zrobił od siebie, tak? Pomógł w czymkolwiek. Druga sytuacja może być niestety mniej przyjemna, bo może będziecie miały karta sądu, dziesiątka buław i trójka, trójka buław. Może być też sytuacją, w której jesteście na przykład w relacji, w której gdzieś są niezakończone może u waszego partnera sprawy z przeszłością i wy po czasie, w którym czekałyście na przykład, nie wiem, partner jeszcze jest oficjalnie związany z, z, ze swoją na przykład żoną, czy z osobą z przeszłości i czeka jakby na jakieś konkretne tutaj odcięcie od tej osoby, tak? Na jakieś konkretne rozwiązanie i wy też tym samym czekacie. Może być tak, bo w tle jest ta relacja trójkowa, czyli trójka kielichów, bo trójka kielichów ma dwa znaczenia takie główne, czyli relacje trójkowe i okazję do świętowania.
Może być sytuacja, w której wy postanowicie ostatecznie rozwiązać ten temat, postawić kogoś przed, pod ścianą, bo w, ta trójka buław mówi o tym, że bardzo długo na coś wyczekujecie i dziesiątka buław mówi o tym, że um, jesteście po prostu już bardzo obciążone, zmęczone tą sytuacją. Nie chcecie na przykład być tą osobą drugą w tej relacji. W cudzysłowie możecie się czuć jako ta druga, tak? Niekoniecznie musicie być tą osobą drugą. Ale czuć się jakby, że to już w danym czasie, kiedy wy jesteście razem, e, powinno być już w innym momencie. W związku z tym karta sądu mówi o tym, że możecie po prostu postanowić kogoś e, postawić pod ścianą i powiedzieć: dobrze, czas na to był. E, plan był taki, że do tego momentu to zostanie rozwiązane. I co teraz? Co się dzieje właściwie? Dlaczego jeszcze nie jest to rozwiązane? I do kiedy będzie? Proszę o nowy termin. Wiecie, takie ma być tu i teraz jakaś deklaracja. Przejdźmy sobie do bliskich. I tutaj są chyba najfajniejsze energie z tych tutaj, które ja widzę, bo praca, single, relacje, ciężko. Natomiast jeśli chodzi o bliskich, paź mieczy, as pentakli, siódemka mieczy i karta gwiazdy, to są bardzo dobre energie. Bardzo prawdopodobne, że jeśli chodzi o kogoś z waszych bliskich, i to by się fajnie wiązało też z pracą, z finansami, bo tutaj widać, że wy oczekujecie jakiejś zmiany, chcecie jakby robić coś innego, w pracy jakby nie jest do końca dobrze. Po rozmowie z kimś z waszych bliskich pojawi się jakaś propozycja współpracy, albo na przykład ktoś będzie słyszał, że gdzieś tam kogoś szukają, gdzieś tutaj jest jakaś oferta pracy, która by wam pasowało, pasowała, albo może być też oferta współpracy od kogoś z waszych znajomych, z przyjaciół, rodziny, bardzo intratna. Siódemka mieczy, karta złodzieja, niekoniecznie musi mówić o tym, że ktoś tutaj chce nas oszukać. Myślę, że bardziej tutaj w tej sytuacji będzie na zasadzie, po pierwsze, że będzie to niestandardowa praca. Siódemka mieczy, mówiąc wprost, może być też pracą na czarno, bo wtedy jest to pewnego też rodzaju kombinatorstwo. No i jest karta gwiazdy, czyli jakby niespodzianka od losu, coś takiego szczęśliwego, coś pozytywnego, coś takiego, co może dużo naszych jakichś problemów rozwiązać, tak? Co możemy jeszcze o tym powiedzieć? Siódemka mieczy w połączeniu z kartą Asa Pentakli może mówić o tym, że ta praca Będzie inna. W jakim sensie inna? A nie będzie to taka praca, którą na przykład byście w pierwszym momencie brali pod uwagę, nie wiem. E, przypuśćmy, że tam pracujecie. Co możecie tam robić? No przypuśćmy, że jesteście urzędniczką, nie? E, albo urzędnikiem. No i no, myślicie raczej o zawodach takich związanych z, z klientem, tak, o jakichś zawodach takich biurowych, a tutaj wam jest proponowane coś, jakiś taki własny biznes, ale na zasadzie, nie wiem, że mielibyście mieć sklep internetowy. W ogóle nie bierzecie tego pod uwagę, nie? Ale tutaj ze względu na to, że na przykład ktoś ma ten własny biznes, proponuje wam, że nie wiem, potrzebuje pomocy, tak? I wtedy że zarabia na tym tyle i tyle, ma tyle i tyle obowiązków i że kurczę, no brakuje mu jakby już samemu energii do tego, żeby to prowadzić, nie ma za dużo czasu, zamówień jest dużo, nie wiem, zbliża się jakiś trudny czas, że tych zamówień będzie jeszcze więcej, albo na przykład niedługo będzie sezon wypoczynkowy i że chciałby tutaj wyjechać na wakacje, a potrzebuje pomocy przez przynajmniej na ten czas do tego, żeby tutaj przez ten czas ktoś pilnował jego biznesu, chce was tutaj nauczyć i może właśnie po tym okresie wypoczynkowym, jeżeli ta osoba na przykład pojedzie, nie wiem, na dwa tygodnie, na miesiąc, na urlop, może długo na ten urlop czeka, że jeżeli wy się tutaj sprawdzicie, jeżeli będziecie chcieli to robić, to moglibyście na przykład tutaj pomagać na stałe. Przypuszczalnie, tak. Ja tutaj zawsze staram się znaleźć przykład z życia wzięty. Myślę, że taki będzie adekwatny. Czyli coś takiego, czego wy się nie spodziewacie, co, o czym byście w ogóle nie pomyśleli, no bo ta siódemka mieczy to jest taka karta, no, takiego troszeczkę takich rozwiązań niestandardowych, tak? As monet mówi o dobrej propozycji, natomiast, tak jak już wcześniej powiedziałem, paź mieczy to jest taka rozmowa nagła, niespodziewana, gdzieś takie, wiecie, wy się skarżycie, ojej, jak ja mam dosyć tej pracy, dlaczego ja tam muszę chodzić? Myślę, że wielu ludzi tak ma i siedzimy często w jednej pracy latami i w pewnym momencie już po prostu jak myślimy o pracy, to nas, o naszej pracy, to nas zbiera na wymioty. Mam nadzieję, że mi tego nie ocenzurują, <laughs> że używam takie słowa. Ale chodzi o to, że jest jakaś taka potrzeba zmiany i ktoś wam mówi, no kurczę, a ja mam przecież tutaj coś swojego, tak? I, i nie, nie daję już rady. Może chciałbyś przynajmniej spróbować. Więc ta propozycja może być szczęściem od losu. Tak jak mówię, siódemka mieczy też może oznaczać, że nie do końca będzie to tam, jakby to nazwać, <laughs> nie wchodzić znowu, nie nazywać w ten sposób, po Bożemu, tak? Że będzie to pewnego rodzaju kombinatorstwo, przynajmniej na, na początku, tak? Że jest, dopóki się nie zdecydujecie, to może to tak być wszystko No wiecie. No ale tak jak już wcześniej powiedziałem, może być to coś, co może w przyszłości faktycznie przynieść Wam i fajne pieniądze, i pracę, którą będziecie lubić. Może też e, będzie to praca, e, którą będzie wykony- będziecie wykonywać, kiedy będziecie chcieli, czy na przykład, nie wiem, w tym momencie macie pracę od ósmej do szesnastej, ale czasem potrzebujecie na przykład e, rano coś załatwić przez pracę, to ciężko Wam jest to zrobić i dzięki tej pracy będziecie, będziecie mieli taką większą elastyczność, czyli na przykład, nie wiem, danego dnia potrzebujecie rano coś, coś ogarnąć i dzięki temu, że jest to bardziej elastyczna praca, będziecie mogli na przykład kiedyś przyjść od, przypuśćmy, od dwunastej do dwudziestej, albo w ogóle sobie skrócić czas pracy, jeżeli wykonacie dane obowiązki, więc może być to dobra oferta, moi kochani. A rada nam została. I na radzie jest szóstka mieczy. Szóstka mieczy jest kartą mówiącą o e, odejściu od spraw, które nas męczą. O, e, szóstka mieczy też jest kartą mówiącą o, o, o zmianach, tak? Mówiącą o tym, że wypły-, wypływamy na spokojniejsze wody, w, w kierunku nowego celu. Jest to karta mobilności, więc jeśli, e, po pierwsze, jeżeli się źle czujecie na przykład w pracy, może warto by ją było zmienić. Jeżeli na przykład potrzebujecie odpocząć, jest to zachęta do tego, żeby na przykład tutaj zastanowić się nad jakąś podróżą, tak, nad jakimś urlopem, nad tym, żeby niekoniecznie na przykład wybrać się tam, gdzie zawsze jeździcie. Przypuśćmy, że co roku jeździcie na Mazury albo nad Polskie Morze, a może w tym roku myślicie, no może uznacie, że jest drogo i tak naprawdę taniej jest gdzieś za granicę pojechać. I to jest zachęta do tego, żeby się odważyć, tak? Czyli przypuśćmy, nie wiem, wybieracie w tym roku Chorwację, albo bardzo popularny jest, z tego co wiem, wśród Polaków kierunek. Może sobie też pozwolicie na przykład, nie wiem, na Włochy, nie? Zamiast jechać na tydzień do właśnie na te Mazury, no to w tych w kosztach pojedziecie sobie na pięć dni do Rzymu, o którym tutaj marzyliście od dłuższego czasu. To jest zachęta do takich rozwiązań, które troszeczkę wymagają więcej odwagi, ale dają więcej satysfakcji, tak? Więc moje kochane skorpiony, do dzieła. Okej, moje kochane skorpiony, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Wam pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. No i widzimy się niedługo. Pozdrawiam, MarchMan Tarot.